Ego jest piękną rzeczą do zniszczenia. Tak w dwa tysiące drugim roku Yamaha reklamowała ten model. Mowa tutaj o R jeden drugiej generacji. Moje ego nieraz było niszczone. Przekonamy się, czy tutaj też tak jest. O, to będzie fajny dzień. Ma być szybko, niewygodnie, precyzyjnie i że z Yamahą R jeden można kręcić filmy porno w roli głównej. <laughs> Tak jest. R jeden to typowa szlifiera, typowy tak zwany ścigacz, przecinak. Jeszcze jakieś inne określenia fajne znamy? Superbike, czyli motocykl, można powiedzieć, żywcem przeniesiony z toru wyścigowego. Druga generacja powstała w dwa tysiące drugim roku. My akurat mamy tutaj rok dwa tysiące trzeci. Znajdziemy tutaj silnik, który ma pojemność dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych. Są to cztery cylindry w rzędzie, trochę ponad sto pięćdziesiąt koni, ponad sto niutonometrów w okolicach stu pięciu. Setka jest poniżej trzech sekund. Konkurencja w tamtych czasach ograniczała się głównie do japońskich motocykli. Między innymi był to Suzuki G S X R tysiąc K jeden K dwa, Kawasaki Z X dziewięć R. Możemy dorzucić do tego też Fireblade'a dziewięć pięć cztery R R, a z włoskich motocykli na upartego tą włoską Aprilię cinkową. O R jeden krąży wiele legend, wiele mitów. Myślę, że z czegoś to wynika. Gdy byłem gówniarzem, byłem małym dzieciaczkiem, mieszkałem niedaleko Długiej Prostej w Poznaniu, w mieście, w terenie zabudowanym i często w nocy można było usłyszeć, gdy ktoś pałował motocykl. Ja wtedy oczywiście nie wiedziałem, czy to jest Yamaha, czy to jest Suzuki, czy to jest sport, czy to nie sport, ale wszystko w mojej głowie podpowiadało, że to na pewno jest R jeden czy też R sześć. Pierwsza generacja była bardzo jadowita, była brutalna. Gdyby to była, wiesz, pierwsza R jeden, no to wtedy to jest taki sprzęcik, wiesz, taka malinka. Tutaj mamy całkiem fajny kompromis. W drugiej generacji zastosowano wtrysk paliwa, który dość tą sytuację ułagodził.
Oho, to za chwilkę jestem. Silnik mniej więcej do czterech pięciu tysięcy, może to zaskoczyć, ale jest dość łagodny, dość spokojny, oczywiście z pewną dozą przymknięcia oko na to, że litrowy sport, który ma sto pięćdziesiąt koni, może być łagodny, ale do pięciu tysięcy coś się dzieje bez przesady. pięć tysięcy zaczyna się zabawa i dochodzimy do dziesięciu. Kompletnie światełko od shift lightu mryga, dzieje się wszystko, obraz się rozmazuje, jest miazga. Dosłownie dzieje się wtedy mnóstwo, jest to przerażające. Jeśli ktoś nie miał wcześniej doświadczenia, to obawiam się, że R jeden go przeżuje, wypluje i wyrzuci na niego olej z lak w tym przypadku. Ale abstrahując, ja bym porównał go nawet do odrzutowca. Gdy przekroczymy dziesięć tysięcy obrotów, dostajemy odrzutowiec na dwóch kołach. Motocykl bez większego problemu chce latać na dwójeczce czy też na trójeczce na kole, ale kto by się tego spodziewał, prawda? Litrowy sport, który lata na kole. Wow! Nie o to chodzi. Wrażenia z jazdy są nieziemskie. Dźwięk, który wydobywa się akurat w tym przypadku z akcesoryjnego wydechu. R cztery wkręcająca się na obroty, myślę, jest bardzo ciężka do podrobienia. To jest to pewnego rodzaju, myślę, taka symfonia dla uszu. Jeśli ktoś oczywiście lubi wydzierający się silnik, to na pewno się ucieszy, ale też strzela z wydechu. Znakiem rozpoznawczym tego pieca w tamtych latach było pięć zaworów na cylinder. Dodatkową ciekawostką jest to, że stosowano tutaj po raz pierwszy przekładnię pionową, która znajduje się plus minus właśnie w tym miejscu, w tej przedniej części motocykla, dzięki czemu sam silnik jest krótszy, lżejszy, ale też dzięki temu można było zastosować dłuższy wahacz. Więc przy odkręcaniu motocykl pozostawał wciąż stabilny i Yamaha słynie właśnie z tego, że prowadzi się jak po sznurku. Ja byłem zdziwiony łatwością, jak tu się pokonuje zakręty. Na początku było powoli, na spokojnie, nie mój sprzęt, nie chcę nic zniszczyć, nie chcę nic popsuć, więc robiłem to z głową. Pierwszy zakręt stwierdziłem, że czuję, jakbym stał w miejscu i myślę, że mógłbym tą wartość podbijać, ale nie o to chodzi. Chcę pokazać i wytłumaczyć Wam, że pokonywanie zakrętów na R jeden staje się dziecinnie proste, ale jest to jednocześnie tak zgubne, że gdy popełnimy jakiś mały błąd, czy fantazja poniesie nas delikatnie za mocno, to może skończyć się to tak, jak można się domyślić. Myślę, że bardzo mało R jeden jest zachowanych w stanie oryginalnym albo zbliżonym do oryginału, bo jest to dwudziestoletni sport.
Więc owiewki na pewno nie będą oryginalne, a jeśli tak, to trzeba zazdrościć takiej sztuki. Sztuka, którą my tutaj mamy, na pierwszy rzut oka z daleka wygląda bardzo dobrze, mimo upływu ponad dwudziestu lat, ale gdy się zbliżymy, gdy zobaczymy, to okaże się, że tutaj jest jakieś pęknięcie, że tutaj jest pospawany plastik, że tutaj zadupek jest pospawany. Nie oszukujmy się, to nie jest motocykl, który miał być jeżdżony turystycznie, rekreacyjnie. On miał zapierdalać. Zawias jest tutaj cholernie twardy, nie ma się co spodziewać żadnych kompromisów. Jazda po wybojach powoduje ból kręgosłupa. Tak po prostu ma być. Nie kupujemy sporta, żeby cieszyć się, że jest tutaj komfortowo. Dzięki temu zawiasowi, który jest regulowany zarówno z przodu, jak i z tyłu, nie ma problemu, żeby w te zakręty wchodzić z precyzją. Dosłownie jak skalpel. Jest to jeden chyba z najlepiej prowadzących się motocykli, na których miałem okazję pojeździć po drodze publicznej. Po torze raczej nie, bo jeździłem Panigale. No, że ogólnie jak, jak to w sporcie. Siedzimy trochę na takiej desce do prasowania, ręce leżą dosłownie pod bakiem, jest ciasno, jesteśmy zbici, podnóżki są wysoko, pozycja embrionalna, kolana są ugięte pod maksymalnie chyba kątem, jakim się tylko da i pozycja mniej więcej wygląda w taki sposób. Tak więc dłuższa trasa myślę, że nie jest dobrym pomysłem. Jeżdżenie turystycznie jak najbardziej można. Dużo rzeczy można robić na tym motocyklu, ale dużo też rzeczy można robić w sposób wygodniejszy. Mimo wszystko osoby w moim wzroście, czyli około sto osiemdziesiąt centymetrów, odnajdą się tutaj jak najbardziej. Myślę, że jeśli masz jakieś metr dziewięćdziesiąt, to jak najbardziej też się tutaj poczujesz jak u siebie. Powyżej już będzie ciężko, bo głowa ci będzie wystawała gdzieś tutaj i cały wiatr i robale będą leciały w kask. Wspomniałeś, że ty z dziewczyną jeździłeś? Jeździsz, jeździłeś?
Jeżdżę.
I jakie wrażenia jej były?
No ogólnie chciała zamawiać taksi i jechać z powrotem.
Ok. Myślę, że to jest bardzo dobre podsumowanie tylnego siedzenia. Duża ilość motocykli była porównywana, mylona właśnie z tym modelem i to pokazuje, jaki miał on ogromny wpływ, jeśli chodzi o design przyszłych motocykli. Jestem zdziwiony, że ten motocykl ma dwadzieścia, dwadzieścia lat. A jakbym właśnie postawił ci konkurencję z tamtych lat wtedy, to on wygląda z nich najprzyjemniej. Sam sprzęt w sobie jest dość lekki optycznie, ale gdy przeniesiemy się do zadupka, on jest masywny. Też jest zabawne to, że jest on pęknięty w dwóch takich miejscach. A jak jesteśmy już przy tylnej części motocykla, to nie sposób jest pominąć tej genialnej, niesamowitej tylnej lampy z technologii L E D. Wyświetlacz tutaj zasługuje na oddzielny akapit.
Wielki analogowy obrotomierz, do tego jest mały shift light nad wyświetlaczem prędkości. To, co jest najistotniejsze, rzuca się od razu w oczy, ale jest to zrobione w taki przyjemny dla oka sposób. Lusterka są jedynymi lusterkami w motocyklu sportowym, gdzie ja jestem w stanie zobaczyć coś więcej niż tylko swoje barki. Wielkie odstają cholernie mocno, ale dużo w nich widać dzięki temu. I nawet jesteśmy w stanie zobaczyć, co za nami jedzie, a nie rozmazany obraz. Yamaha od zawsze słynęła z bardzo dobrego układu hamulcowego i nie bez powodu Gigsy pokroju K pięć, K sześć miały te układy przeszczepione właśnie z R jeden. E, natomiast sztuka, którą my mamy... Powiedz mi, ty z hamulcami coś tu robiłeś, czy...
Nie.
Moja pierwsza myśl, kurwa, to nie hamuje. Bo albo ja jestem spaczony przez inne motocykle, albo tutaj te hamulce są takie sobie. Przemek ostatnio przed, przed dzisiejszym dniem trochę gumował. Wyszło, że lagi zaczęły się pocić, olej zaczął sobie kapać na hamulce, na tarcze hamulcowe i z tego powodu ja czuję, że ten układ nie działa tak, jak powinien. Myślę, że gdyby udało się tą rzecz ogarnąć, to byłoby tutaj bardzo dobrze. Mm.
Złom totalny, sprzedać pizdu.
Nie. I, i klamka sprzęgła tak lata <laughs> troszeczkę. A motocykl ma dwadzieścia lat, takie rzeczy się dzieją, takie rzeczy się psują, lagi zaczynają się pocić, olej kapie, no trudno stało się. No i tyle, no. No. Mitów o wadach R jeden nie brakuje. To, co faktycznie się powtarza, co, co jest często spotykane, to dwójeczka, skrzynia biegu, wypadająca dwójeczka. Dlatego szukając zadbanej sztuki, zobaczcie, czy na pewno nic z tą dwójką się nie stanie. Do tego hałasujący kosz sprzęgłowy. Tu hałasuje, ale tak tylko troszeczkę i on tak zawsze troszeczkę hałasuje, w się nie ma co przejmować. Ale problemy z ładowaniem i według mnie najgorsza rzecz, którą można dość łatwo rozwiązać, to mianowicie brak amortyzatora skrętu, bo motocykl ma faktycznie tendencję do wpadania w shimmy, żeby kierownica zaczęła sobie tutaj tańczyć z prawej do lewej i tak dalej. Wrzucić jakiś akcesoryjny amortyzator skrętu i żeby ten problem rozwiązać, w nowszej generacji taki amortyzator skrętu fabrycznie się pojawiał. Jazda bez niego to jest dosłownie proszenie się o kłopoty i myślę kwestia czasu, aż pocałujemy drzewo. Ostatnia wada to myślę, że sama legenda właśnie tego motocykla, bo znaleźć zadbaną sztukę, która będzie sprawna, nie składana z kilku, gdzie piec będzie podawał tak, jak powinien podawać, myślę, że może graniczyć z cudem. Te motocykle, myślę, przeszły już sporo i najgorsze, co mogło być, to zgaduję, że poprzedni właściciele. Nie ma żadnej takiej rzeczy, która pokazuje, dlaczego R jeden jest uznawana za prawdopodobnie najlepszy motocykl sportowy tamtej, tamtych lat. Cena, wiadomo, w zależności od danego egzemplarza, bo widełki są, myślę, od dziesięciu tysięcy do dobrych piętnastu, szesnastu. Taką perełeczkę to grubo ponad te piętnaście koła trzeba przyszykować.
Już zdałem sobie sprawę jakiś czas temu, że nie chcę mieć motocykla sportowego. Cieszę się, że nie kupiłem sporta, tak jak miałem to w planach ostatnio, bo zdałem sobie sprawę, jak te motocykle są bardzo mało użyteczne, że one nie nadają się za bardzo do niczego, oprócz wiadomo czego. Jest tutaj tak bezkompromisowo, że to nie jest dla mnie. Jest tutaj postawione na rzeczy, które nie mają dla mnie w tym momencie znaczenia. Nie chodzi mi o to, żeby jeździć jak najszybciej. Cholernie niewygodny, tyle mocy, że wyrywa to z papci. Pokonywanie zakrętów przy dwójce z przodu to jest jego świat. To nie dla mnie. To nie jest to, czego ja szukam. Natomiast jeśli ktoś szuka wrażeń, to myślę, że jak najbardziej. Ego jest piękną rzeczą do zniszczenia i po całym dniu z Yamahą R jeden ja myślę, że gdyby chodziło tutaj o osobę, która dopiero co zaczyna swoją przygodę, bo wiadomo, R jeden, pierwszy motocykl, taki pomysł, to jej ego byłoby dosłownie, prawdopodobnie byłoby rozwalone na kawałki na pierwszym napotkanym drzewie. Natomiast jeśli jesteśmy już osobami, które mają pojęcie, są osobami myślącymi, które potrafią, że tak powiem, przewidzieć delikatnie przyszłość i ogarnąć, co się stanie, jak wjadą w zakręt, mając dwójkę z przodu. W krótkich spodenkach oczywiście, nie zapominajmy o krótkich spodenkach. Jeśli nie jesteście takimi osobami, to wasze ego, myślę, nie zostanie tutaj zmiażdżone, przeżute i wyplute, tylko będziecie mieli kawał cholernie szybkiego i dobrego motocykla.
Tak wyglądające motocykle wrócą za około pięćdziesiąt lat.
Proszę to zapisać. Petit powiedział, że za pięćdziesiąt lat wrócą motocykle tak wyglądające.
No nie, no zobacz, zobacz sobie na, zobacz sobie na to motocykle.
A też będą miały takie dydole odstające?
Nie wiem, może będą miały, nie? Więc na, na dziś.
Też wrócą do mody?